Witajcie w pierwszy dzień świąt. Hmm, dwudziestego piątego grudnia. E, takie moje ciągłe nagrywanie i sporo wejść, także i grupa była wczoraj. E, chciałem po prostu złożyć życzenia. Może wskazywać, że sam przeczę temu, o czym dzisiaj krótko chcę powiedzieć. Bo dzisiaj akurat w medytacjach aowskich było sporo o tym, żeby się w te święta wpasować, żeby nie poczuć się zbyt małym wobec wagi tych świąt i tym samym nie doprowadzić się do tego, że poleci nam ta samoocena, którą już mozolnie odbudowaliśmy, będąc trzeźwymi w te właśnie święta. A w medytacjach stoickich bardzo dużo dzisiaj było mowy o tym, żeby dać sobie też czas na odpoczynek, bo na totalnym przemęczeniu nie uciągniemy za długo. Wszystko to wpisuje się jak e, fajnie też w program HALT, który dedykowany jest osobom e, chcącym utrzymywać trzeźwość, e, chcącym dbać o abstynencję, e, czyli osobom uzależnionym, czy od alkoholu, czy od narkotyków, czy od innych substancji zmieniających świadomość. A ja gdzieś jestem mocno aktywny w te święta, tak? I chwalę się tym na lewo i prawo, ale pamiętajcie o jednym. Takie coś jak wejście gdzieś tutaj, nagranie czegoś, co przeczytałem, bo ja codziennie gdzieś pozwalam sobie na tą lekturę, pięć minut dosłownie, w trosce o swoją trzeźwość, wejście na grupę wsparcia, pójście na meeting, pójście do kościoła, czy w ogóle gdzieś tam pozastanawianie się nad sobą, to nie jest praca. To jest forma właśnie wypoczynku. To jest forma dania sobie czasu dla siebie. Praca to jest zupełnie coś innego i dlatego w tym dniu, w pierwszym dniu świąt, nie zachęcam was do tego, żebyście przestali w ogóle być uważni wobec siebie, zastanawiać się, jak te święta przeżywacie. Czy czujecie się godni tych świąt, bo z tym mają problem często osoby, które jak się cofną wstecz, zauważą, jak wiele świąt im uciekło, bo byli w, w czasie tych świąt pijani, czy pod wpływem innych środków, czy po prostu te święta zniszczyli sobie i innym, no to mogą czuć się tacy niegodni. No jesteście godni nie tylko tych świąt, ale każdych innych i wszystkiego, co was w życiu spotyka. O tym mówiłem wam wczoraj, składając wam życzenia. O tym wam też powiedziałem, kiedy przeszedłem się po północy na pasterkę, na cmentarz. I też mówiłem, jak widzę w was to, że jesteście wartością dodaną do tego świata i że tak jak kiedyś narodził się według i historii, i wierzeń Bóg, tak teraz narodziliście się wy.
Oczywiście tu nie wkraczam w niczyje, w niczyje wartości duchowe, wiarę, co tam się stało dwa tysiące przeszło lat temu. Ja tylko tak porównuję, żebyście poczuli, że te święta są dla was. Wy jesteście w ich centrum, a to, do czego dzisiaj zachęcam, to jest właśnie to, żeby skorzystać z dnia po prostu wolnego od pracy. Relaksujcie się tak, jak potraficie. Jeżeli komuś sprawi dużą radość pójście na meeting, ale bardzo proszę, jeżeli z kolei ktoś w tym wolnym czasie od pracy, od takich normalnych, codziennych obowiązków będzie chciał sobie pomedytować, poczytać jakieś refleksje, obejrzeć jakiś film terapeutyczny, bardzo proszę. Ale róbcie to na tym takim przysłowiowym luzie i z przekonaniem, robię to, bo chcę, a nie robię dlatego, że taka jest moja praca. I teraz uwaga, to jest, są też słowa do tych, którzy są w ciężkiej terapeutycznej pracy. Dzisiaj czy jutro, kiedy rzeczywiście jest ten czas wolny, róbcie to, na co macie ochotę. Nie wykonujcie tej zwykłej, siermiężnej, ciężkiej pracy, bo macie jakieś zadania terapeutyczne, zalecenia. Nie no, dajcie sobie też tą chwilę odpoczynku, ale nie w ogóle od trzeźwienia. Nie odchodźcie od zasad, zaleceń terapeutycznych, które was ratują przed tym, żeby właśnie w czasie tych świąt abstynencji nie złamać, nie odejść w jakiś ciąg alkoholowy czy inny, tylko róbcie wszystko, co wam sprawia przyjemność. Jeżeli po drodze jest wam właśnie tak, że z czymś, co na przykład ja robię teraz, gdzieś tam coś nagrywam jak codziennie, to proszę bardzo. Ale w tych medytacjach stoickich na dzisiaj Marek Aureliusz, Seneka gdzieś wskazują, że no nie możemy się zamęczać. I jest takie porównanie do urodzajnego pola, która gdy będzie cały czas eksploatowane, to szybko straci tą żyzność, czyli moc wydawania jakichś tam plonów. Tak samo jest z nami. Jak się zamęczymy, no o tym też mówi program HALT, to nie są jakby moje refleksje, ja bazuję na tym, co już dawno temu zostało powiedziane przez inne osoby czy grupy wsparcia, bo przecież program HALT, Anonimowi Alkoholicy wyraźnie mówią, nie przemęczaj się, zmęczony jesteś podatny na to, żeby pojawiła się złość, frustracja, zniechęcenie i takie po prostu oczywiste złamanie abstynencji gdzieś tam widniejące na samym końcu tego wszystkiego. Więc z luzem, z luzem. Są święta, rób to, na co masz ochotę, ciesz się tymi świętami, uznaj się godnym tych świąt.
Jeżeli to są twoje pierwsze trzeźwe święta, nie ma to znaczenia. Tym bardziej jesteś ich godny, bo wykonałeś kawał fajnej roboty. Jeżeli to będzie pierwszy dzień, kiedy jesteś trzeźwy, no to już w ogóle jest kawał fajnej roboty, bo gdzieś tam się przebudziłeś do pewnego rodzaju zmian, o czym mówiłem dużo wczoraj, składając życzenia i gdzieś tam zamieszczając ten materiał po północy. Także luz, luzik, drodzy Państwo, pano, panie i panowie. Cieszmy się tymi świętami. Naprawdę wszystko, co wykonujemy dla siebie, im bardziej będzie właśnie odciążone z jakiejkolwiek presji, nacisku, a będzie towarzyszyło temu czemuś takie przekonanie, robię to, bo chcę, tym będzie i przyjemniejsze, i łatwiejsze. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia jutro.